Paco Power, System I Max, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
I lewą ręką. Ale zrobimy nie, na lewą rękę, lewy prosty, już teraz nie.
Za nami środowe wieczorne zajęcia w klubie sportowym Paco przy ulicy Kiepury pięć B. Jest ze mną trzynastoletni Jakub Iwaszko. Jakub, na co dzień uczęszczasz do Biskupiaka, to dość elitarna y, szkoła. No i znajdujesz czas jeszcze na uprawianie sportu.
Znajduję tak ledwo, ledwo znajduję ten czas, ale staram się chodzić właśnie.
Skąd decyzja, żeby przyjść do Paco i przyjść akurat na boks?
Znaczy, namówił mnie mój tata, który jest pasjonatem boksu właśnie i po prostu, żebym się coś ruszał, bo siedzenie przed komputerem to nie jest zbyt dobra opcja, której nie polecam, bo jest mało rozwojowa, że tak powiem.
Mieliście okazję z tatą wybrać się gdzieś na galę pięściarską, oglądać może w akcji naszych wspaniałych mistrzów, Łukasza Grubego Maćca, Karolinę Michalczuk?
E, tak, byliśmy w Radomiu i od, i od tego się zaczęło właśnie, od tamtego czasu e, zacząłem chodzić na boks e, po walce Łukasza Maćca oraz byłem w Lublinie na wielu galach właśnie, kiedy walczył Łukasz Maciec.
Kuba, ja się nie dziwię, bo ten cios Łukasza, jak posłał Karapetiana na liny, omal nie wylądował na deskach. No on zadecydował o zwycięstwie Łukasza. W Lublinie też była gala niedawno, trzydziestego pierwszego maja z Amerykaninem. Jak ci się podobał ten pojedynek?
Znaczy, był bardzo fajny, tak Według mnie, bo że Łukasz Maciec mógł walczyć z takim przeciwnikiem godnym siebie.
Z pewnością nie możesz się doczekać już kolejnej walki Grubego, ósmego listopada w Krakowie, Polsat Boxing Night trzy. Tam najważniejszy pojedynek to oczywiście walka Tomka Adamka i Artura Szpilki. No ale my mocno zaciskamy kciuki za naszego reprezentanta, zawodnika Paco Team, Łukasza Grubego Maćca, który zmierzy się z Michałem Żeromińskim.
Tak, dokładnie, nie mogę się doczekać, ale lecz nie będę niestety na tej, na tej gali. Jest to zbyt duża odległość od Lublina, ale na pewno będę siedział przed telewizorem i oglądał.
Kuba, niewykluczone, że może będzie wycieczka z Lublina organizowana nawet przez nasz klub. Tutaj dopinamy w tej chwili w najbliższych dniach szczegóły. Oglądaj stronę internetową paco kropka p l, tam może pojawi się informacja. Ale ja wrócę do twoich treningów. Czy trenujesz od czterech miesięcy? Czy coś sprawia ci trudności w treningu pięściarskim?
Sprawia mi trudności tylko to, że nie mogę znaleźć czasu właśnie, ale na treningach tak to nie ma raczej problemów. Jedyne, co mi przeszkadza, to moja astma i, i alergia, choroby, które mi przeszkadzają, ale jest na razie spokojnie.
Ale jak widać na zajęciach, to zupełnie nie, nie jest problem dla ciebie i te wszelkie słabości i choroby właśnie na zajęciach pięściarskich, no i nie tylko pięściarskich, bo także na siłowni, na innym treningu, nawet idąc sobie z domku pobiegać po dworku, też można pokonać.
Dokładnie. Także nie czuję tego, tych chorób właśnie, zapominam o nich na treningu, nie przeszkadzają mi, naprawdę.
Powiedz mi jeszcze, koledzy wiedzą w klasie, że trenujesz boks?
Wiedzą, ale jakoś specjalnie się tym nie chwalę, nie, nie publikuję tego. Także nie wiem, czy jest to powód do dumy, czy nie.
Ale może uda się któregoś przyciągnąć tu na, do nas do klubu. Bo też trenują trzynastolatkowie, chociażby Karol Kozłowski z gimnazjum numer szesnaście.
Myślę, że tak, myślę, że się uda. Kogoś na pewno zaproszę. Będę promował Paco. Szczególnie na Kiepury pięć B, bo znaczy na Zana to nie, mo nie mogę chodzić, bo nie znajduję przedziału czasowego tak wcześnie. A na dwudziestą to jest idealna pora właśnie, bo akurat wracam do domu i mogę iść spać z odrobiną lekcjami.